Hmm. Okej, więc ja jestem Seedok, witam was dzisiaj w kolejnym odcinku na moim kanale, w którym to zrobimy i odwzorowywujemy baner youtuberów lub grafiki youtuberów. W tym przypadku pierwszy będzie Nitro i pokażę wam dzisiaj, jak zrobić baner jak on. Będziecie mieli link P S D do pobrania, jak się uda. Piszcie, czy chcecie kolejne odcinki z tego typu materiałów. Na start zostawcie łapeczkę w górę, taką pod spodem, pod filmem i możecie zasubskrybować mój kanał, ponieważ YouTube bardzo ucina zasięgi i byłoby mi mega, mega miło, gdybyście to zrobili. Ja nie przedłużam, życzę wam miłego dnia i zapraszam do oglądania. Jak mówiłem wcześniej, Nitro będzie pierwszą osobą, której odwzorowujemy baner. Ma on dość łatwy baner, więc postaram się zrobić podobny i dam wam link w opisie do pobrania. Będzie tam możliwość edycji i wstawienia na przykład swojej twarzy, więc ja już nie przedłużam. Nie wiem jeszcze, jak będzie ten filmik wyglądał, czy będzie z kamerką, czy bez, czy będę coś w tle mówił, czy będzie to w formie speed arta. Zobaczymy. Ja nie przedłużam, zapraszam was do oglądania tego odcinka.
I like your eggs in the morning when you stay. I like your face when you're yawning, trying to keep awake. I like your car when we're driving through New Mexico. I like your moves when you're dancing in our own living room disco. I like your pool when we're swimming, keeping warm. I like your hair when it's curly, running from the storm. I like your bones when you're so, so fed up. All you wanna do is go. I like the tunes that you're spinning in our own living room disco. I like the perfume you've been wearing, props 'cause I purchased it. I like your eyes when they're blinking, don't go changing this. I like it when you wear no makeup, you still look good, you know. I hope we party forever in our own living room disco.
Check it out.
Więc ja już się z wami widzę na końcu, na zakończeniu. Banner wyszedł jak widzieliście. Nie wiem, czy chcecie taką formę, więc możecie napisać w komentarzu, czy chcecie, abym pokazywał, jak to robię w przyspieszeniu, czy wolicie na przykład moją kamerkę i jak to robię mówiąc, lub po prostu mój głos w tle i filmik na przyspieszeniu. Możecie napisać w komentarzu. Macie plik P S D do pobrania. Banner wyszedł mniej więcej podobnie. Może niektórych efektów zabrakło, ale możecie sobie już je sami dodać, ponieważ macie P S D, możecie sobie ten banner przerobić na swój własny, jak chcecie. Zostawcie łapeczkę w górę pod tym odcinkiem. Widzimy się w kolejnych odcinkach na tym kanale. Pamiętajcie też o subskrypcji kanału i to wszystko. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Dzięki za oglądanie. Cześć.